Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj robimy yy, żurek i dzisiaj robimy gulasz na żeberkach, na karkówce i na mięsie wołowym. Ja muszę, słuchajcie, pokroić tutaj w kostkę mięsko. Długo żeśmy nie gotowali, bo miałem, słuchajcie, kilka innych rzeczy do ogarnięcia, mianowicie mm, imprezę dla dzieciaków, yy, więc to mnie też w jakiś tam sposób bardzo pochłonęło yy, czasowo. Możecie sobie zobaczyć yy, tą imprezę na yy, portalu Nasza Kuźnia. Organizacja tego, wiecie, to było naprawdę duże dla mnie wyzwanie, przedsięwzięcie. Chciałem, żeby wszystko ładnie wypadło. Chciałem też, słuchajcie, podziękować firmie J B L, która zapewniała nam karetkę pogotowia w zabezpieczeniu. Chciałem też, słuchajcie, podziękować Ochotniczej Straży Pożarnej z Kuźni Ratunkowej, z Kuźni Raciborskiej, przepraszam, która wywiązała się, słuchajcie, tak niesamowicie ze swojego zadania, że głowa boli. Mieli być tylko, słuchajcie, na zabezpieczeniu tej imprezy, natomiast chłopaki i jedna pani, słuchajcie, druhna, która była z nimi, zaskoczyli mnie bardzo, bo zrobili pokaz, pokaz dla dzieciaków lania z armatki wodnej, dali dzieciakom sobie polać z węży strażackich. Więc słuchajcie, i naprawdę jestem wszystkim bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. Jestem wdzięczny również hurtowni Carvares z Raciborza, hurtownia napojów, która zasponsorowała nam, e, słuchajcie, wody mineralne dla dzieciaków. E, ogromne, ogromne słowa wdzięczności i uznania dla nich, e, bo bez nich dzieciaki nie miałyby co pić. Myślę, że hurtownia Carvares będzie z nami dalej współpracowała, jeżeli chodzi o, o takie różne imprezy. Jestem ogromnie wdzięczny, słuchajcie, pani dyrektor Moksiru tutaj w Kuźni Raciborskiej, która udostępniła nam ośrodek Wodnik za darmo, nie musieliśmy za niego płacić, więc ogromne słowa uznania. Chciałbym również podziękować, słuchajcie, wszystkim nauczycielom ze szkoły specjalnej z Czerwionki Leszczyn, którzy zaangażowali się bardzo, bardzo w to, żeby te dzieciaki miały tak jakby, miały tak jakby coś, co dało im kopa.
Słuchajcie, mam pokrojone całe mięsko. Włączam gaz i mięso musimy dusić przez około czterdzieści minut na wolnym ogniu. Ja zaraz dodam tutaj tłuszcz. Tutaj zobaczcie, szykuję sobie już wywar na nasz żurek z ogniska. Do wywaru dodałem mięso wołowe, szponder wołowy, dodałem korpus kurczaka, dodałem żeberka wieprzowe, czyli będziemy to mieli z trzech mięs. Jest również papryka, warzywa, yy, czosnek, yy, czyli tak jakby mamy tu w pełni wszystkie rzeczy, które potrzeba. Z warzyw dodałem marchewkę, dodałem pietruszkę, dodałem seler, yy, papryka, no wiadomo, jest warzywem, no i czosnek w łupinach. Yy, później cały ten wywar będziemy przecedzać. Jak się już ugotuje, myślę, że około godzinki na ognisku i będzie wszystko gotowe. Teraz tak, kochani, nasz wywar na żurek już jest gotowy. Ja muszę teraz wyciągnąć wszystkie te warzywa. Jest bardzo, rosół jest bardzo klarowny, tyle wam powiem. Ale muszę wyciągnąć wszystkie te warzywa, przełożyć je. One już są bardzo miękkie. Ja je muszę po prostu przełożyć do innego garka, żeby wystygły. Razem z tym mięsem, z tym wszystkim. Tutaj, słuchajcie, bardzo klarowny, bo wiecie, na ognisku, na ognisku te rosoły gotują się bardzo wolno. Z uwagi na to, że mamy, wiecie, wiatr i inne rzeczy. Ok. Teraz tak, słuchajcie, ja rosół przykryję i idę szybciutko obrać kilka ziemniaków, które ugotujemy w tym rosole, a to, co mam w garku, poczekamy do wystygnięcia. Ok, myślę, że tyle wystarczy. I musimy teraz, słuchajcie, poczekać, aż ziemniaki nam się ugotują. Yy, warzywa mi tutaj stygną, więc yy, za chwileczkę dodamy yy, starte warzywa. Ale poczekamy, aż ugotują się najpierw ziemniaczki. A więc słuchajcie, yy, żurek nam się tutaj fajnie gotuje. Yy, dodałem już zieleninę. Teraz yy, do żurku musimy dodać podsmażoną cebulę. Nie musimy tego, wiecie, kroić w jakieś tam kostki specjalnie. Nie, to jest bez sensu. No i podsmażoną cebulę. Ja tutaj mam, słuchajcie, cebulę czerwoną.
Tutaj mam, słuchajcie, kuchenkę polową, na której będziemy to smażyć. Ja w tej chwili dam tutaj, słuchajcie, masło, bo będziemy to smażyć na maśle. I znowu, wiecie, jak gotuję, tak tradycyjnie dzwony muszą dzwonić, bo inaczej się by nie dało. Ok, cebula ląduje na naszej patelni. Mam tu jeszcze cebulę białą, którą też dodam, pokroję po prostu w piórka. Jedni w kostkę, jedni w piórka. Chodzi o to, żeby było, słuchajcie, smacznie i szybko. Ok. Teraz przyniosę, słuchajcie, swojską kiełbasę. A więc słuchajcie, tutaj zobaczcie, na mojej kuchence polowej już smażę cebulkę. Do naszego żurku dodamy również podsmażoną delikatnie kiełbaskę. Pokroimy ją, słuchajcie, w kostkę i od razu wędruje na patelnię. Ja sobie muszę zrobić szybko takie, wiecie, przemeblowanie, tak żebyście też widzieli, jak to wszystko się tutaj ładnie smaży na masełku. Kiełbasa też odda swój tłuszcz. Tutaj mamy, słuchajcie, początki naszego gulaszu do, do drugiego dania, ale na razie musimy się zająć y, zupą. Ok, gazu mamy jeszcze trochę, więc możemy spokojnie smażyć. Teraz na koniec, słuchajcie, na koniec tego smażenia całego, ja tutaj już dodam całą taką torebkę majeranku. Całą. Nie oszczędzam na majeranku, bo majeranek jest potrzebny dzisiaj w naszym żurku, tak? Mm, pycha.
No i teraz, wiecie, no mój tajny składnik zawsze do takich rzeczy, czyli około sto mililitrów piwa. Reszty nie wylewam, bo będzie mi potrzebne do naszego gulaszu, więc zostawimy. Natomiast tu chodzi o to, żeby był taki, wiecie, no lekko gorzkawy aromacik. Tutaj gaz zwiększymy na większy. Ja, wiecie, mam kłopot zawsze z tym, z tą kuchenką turystyczną taką na te naboje, bo yy, to jest czysty butan i on tak jakby ma większą temperaturę, słuchajcie, od y, normalnego gazu, więc y, nie do końca czasami wiem, jak na tym smażyć czy gotować. Już widzicie, podkręciłem trochę. Już temperatura bardzo drastycznie wzrosła, więc muszę znowu zmniejszyć ten gaz. No i poczekamy, aż to się nam fajnie usmaży. Teraz, kochani, zobaczcie, mamy, mamy już tutaj, odłożymy pokrywkę, mamy już tutaj podsmażoną cebulę, mamy podsmażoną kiełbasę i to ląduje do naszego żurku. O, wszystko razem z tym tłuszczem, z tym wszystkim, wszystko do żurku, bo tak należy to zrobić. Szybciutko przemieszam. Jeszcze będę obierał mięsko, ale tak, patelni nie myję, słuchajcie, bo na tej patelni będziemy przygotowywać za chwileczkę gulasz. No i teraz, słuchajcie, wlejemy nasz żurek. Żurek mam od mojego sąsiada, który produkuje te żurki, więc też jest ze sprawdzonego źródła, ponieważ moje żurki się już skończyły. No i teraz tak, musimy, słuchajcie, zamieszać to wszystko dobrze. Musi się nam to chwilkę pogotować. Zobaczcie sobie, nie wiem, czy to w kamerze wszystko widać, ale szkoda, że kamera zapachu nie umie oddać, ale jest bajka. No i teraz tak, muszę to, wiecie, porządnie wymieszać, tak żeby ten chrzan się rozszedł. Ok. Teraz doprawimy wszystko solą kłodawską. Pamiętacie, ja innej soli nie używam. Myślę, że tyle na razie wystarczy, żeby nie przesadzić.
Doprawimy to pieprzem, tak żeby nasz żurek był wyrazisty. Wszystko zamieszamy. Słuchajcie, zapach jest niesamowity. Oczywiście też dodałem tutaj majeranek. Wiecie, no wszystkie te zioła, które są w żurku potrzebne. Ok, spróbujmy. Idealny. Niczego więcej tutaj nie trzeba. Yy, trzeba tylko, żeby to nam się, słuchajcie, pogotowało. Słuchajcie, mamy już ten nasz żurek się gotuje. Ja muszę sobie szybko tutaj ogarnąć. Przełożę sobie kuchenkę na bok, deskę do krojenia damy tutaj. Co potrzebuję? Potrzebuję roztopić na patelni margarynę. Zwykłą taką, wiecie, naszą margarynę. W międzyczasie, zanim ona się roztopi, pokroję, pokroję w piórka cebulę. Mięso, które żeśmy robili, czyli karkówka i żeberka, mam już obrane. Ok. I cebula ląduje na naszej patelni. To, co tutaj widzicie na tej łyżce, to jest lubczyk. Ja to zostawiam, bo i tak będę przyprawy dodawał. Yy, słuchajcie, do tego mamy tak, pieczareczki, które pokroję sobie po prostu tak byle jak. Nie chodzi o to, że to ma być perfekcyjnie, bo ja to będę jadł, więc mi na perfekcji nie zależy. Pieczarki od razu na patelnię. Ziemniaki na nasze śląskie kluski już są ugotowane, słuchajcie. No, możemy odłożyć. Stygną, tak żeby można było zrobić ciasto.
Ok. I pieczarki wędrują na naszą patelnię. Zobaczcie sobie. No wiecie, ja nie jestem kucharz zawodowy. Nie uczyłem się nigdzie gotowania. Wszystko to, co robię, nauczyłem się tego sam. Moje przepisy to są tak zwane przepisy ze łba. Yy, no i tyle. No i teraz słuchajcie, najważniejsza rzecz. To mięso, które żeśmy podgotowywali, czyli to na gulasz. Karkówka obrane już z kości, żeberka z przyprawami, ze wszystkim, lądują na naszej patelni. Płyn, który się wydzielił z tamtego gotowania, zostawiamy na razie. On będzie potrzebny nam do podlewania mięsa. Zobaczcie sobie. I teraz słuchajcie, w zależności kto co lubi. Możemy to podlewać piwem albo czerwonym wytrawnym winem. Ja dzisiaj to będę podlewał jednym i drugim, tak żeby wzbogacić cały ten, słuchajcie, smak. Ok. No i teraz słuchajcie, ja muszę poczekać, aż nam się to fajnie usmaży. Dodam resztę przypraw, o których wam powiem. Także poczekajmy, aż to się usmaży, bo jak ja bym to wszystko chciał nagrywać, <laughs> wiecie, to byśmy tu spędzili bardzo dużo czasu, a to nie o to chodzi. Na pewno jedną, słuchajcie, z takich ważnych przypraw do gulaszu jest mm, mm, jest lubczyk, którego dodamy. I uda, dodaję go zawsze bardzo sporo. Bo wiecie, lubczyk jest na miłość, nie? Jak to mówią. Dlatego się tak nazywa. Na potencję, na miłość. Im więcej jecie lubczyka, tym bardziej kochacie innych ludzi. Ok, no i teraz poczekamy, niech się to powolutku dusi, smaży. Ja będę to podlewał cały czas y, piwem, winem i y, tym sokiem, które mięso wydzieliło. Tak, żeby nam to fajnie się tutaj, słuchajcie, udusiło. A więc, kochani, kluski już mam y, zrobione, wrzucone do osolonej wody i się gotują.
Nie pokazywałem wam, jak je robię, bo to już wiecie, wam nieraz już pokazywałem. Tutaj mamy, słuchajcie, nasz gulasz. I jeszcze zostaje mi wyciągnięcie sałatki. To teraz zrobię i za chwilę wam pokażę, jak wygląda gotowe moje danie. A tutaj, słuchajcie, zobaczcie sobie. Pozwoliłem sobie już całą michę zjeść mojego żuru, czy żurku. On teraz musi, słuchajcie, wystygnąć, żeby można go było dać do lodówki. Tutaj już, <clears throat> słuchajcie, gotową sałatkę. Sałatka jest bardzo prosta, niewymagająca, bo słuchajcie, składa się z czerwonej cebuli, z pomidorów, z ogórka zielonego, z zielonego czosnku i to w zasadzie wszystko. Dodałem do tego winegret, z taką lekko, lekko śmietany też dodałem, także jest ok. I za chwilę wam zaprezentuję danie. No, słuchajcie, tak wyglądają moje kluski śląskie z gulaszem na estragonie, na ziołach. Teraz trzeba by spróbować, nie? Czy one są dobre? Myślę, że będą dobre. Za mały talerz wziąłem albo <laughs> za dużo sobie nałożyłem, ale to nic. Mm. Prima sort. Baja bongo, słuchajcie. Przepyszne. Przepyszne śląskie kluski z tym sosem, gdzie, gdzie króluje estragon. Polecam wszystkim zioła, stosujcie zioła, róbcie na ziołach. Zioła dodają naprawdę super smak. I zobaczymy gulasz. Mięso się rozpływa. To jest, słuchajcie, niesamowite. Mm. Mięso, słuchajcie, naprawdę jest wyśmienicie zrobione. Mm. Estragon robi taką robotę, słuchajcie, że to jest masakra.
Świeże warzywa w sałatce, kluski śląskie. Rzeczywiście obiad marzenie. Zachęcam, róbcie sobie takie rzeczy. Gdybyście chcieli dokładniejsze wytyczne odnośnie przepisu, piszcie pod, pod filmem. Postaram się każdemu z Was odpowiedzieć. Dajcie te, wiecie, te no, subs, subskrypcje, te kciuki do góry i do zobaczenia w kolejnym filmie.